Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest wtorek, 21 dzień stycznia 2025 roku. Słońce wzejdzie o 7:34, a zajdzie o 16:14. Imieniny obchodzą Agnieszka, Ines i Epifaniusz. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień babci. Motto na dziś? Jeśli nic nie idzie dobrze, po prostu zadzwoń do babci. Stare przysłowie włoskie. 455. wydanie codziennika motywacyjnego. Proszę usiąść wygodnie, zapiąć pasy i odjeżdżamy. Często przeglądając swoją mailową skrzynkę natrafiam na maile od ludzi, którzy żyją przeszłością. I to jest naprawdę ogromny deficyt w życiu tychże. I żyją tą przeszłością, kierując tam całą swoją uwagę. Ja bardzo często dostaję takie maile. Drogi Mediteuszu, kiedyś to ja byłam i tutaj wpisz wszystkie piękne rzeczy. Albo kiedyś to dojechało mnie to i tutaj znowu wszystkie. Wiesz, życie w czasie przeszłym, czyli kiedyś. Zdaj sobie sprawę, że kierowanie swojej energetyki do przeszłości nie ma najmniejszego sensu. Naprawdę. I ja nie mówię o tym, żebyśmy zapomnieli wspomnień, jakie mamy. Czy z naszymi bliskimi, którzy odeszli, czy ze znajomymi, czy z jakimiś pięknymi wydarzeniami w naszym życiu, ale żebyśmy nie kierowali ku przeszłości całej swojej energetyki z prostego powodu. Zobacz, wszystko, co dzieje się tu i teraz, służy temu, żeby budować przyszłość. Coś, w co wkroczysz za jakiś czas. Obecny dzień, teraz, tutaj. Kiedy słuchasz tego podcastu, nie wiem, kiedy to jest, czy to jest 21 stycznia, czy to jest 14 października 2028 roku. To, co jest dziś, to, co jest teraz, tutaj, służy ku temu, żebyś budował albo budowała swoją przyszłość. Wszystko to, co nastąpi. I teraz dawanie całej swojej uwagi, przenoszenie do tego, co było kiedyś, nie ma najmniejszego sensu. I tak jak powiedziałem, nie chodzi o tym, żeby zapomnieć o bliskich, o fajnych chwilach, o zdarzeniach, o doświadczeniach, o podróżach i tak dalej, bo to nie o to chodzi. Tylko żeby nie żyć przeszłością cały czas, żeby zdać sobie sprawę, że przeszłość, która jest poza tobą, służy ku temu, aby wyciągnąć wnioski, wziąć najpiękniejsze wspomnienia stamtąd, wziąć całą edukację, doświadczenie i żeby dzięki tym zasobom budować swoją przyszłość. W każdym innym przypadku działa to naprawdę źle. Dlaczego? A więc wyobraź sobie, zbuduj taki obraz w swojej wyobraźni, że wsiadasz do samochodu, przekręcasz kluczyk, wrzucasz jedynkę, wciskasz gaz do dechy i zamiast patrzeć przez szybę, patrzysz we wsteczne lusterko. Jak zakończy się ta jazda? Po ilu metrach się zakończy? No prawdopodobnie bardzo szybko i boleśnie. No bo Wsteczne lusterko nie ma nic wspólnego z tym, co widzisz przez przednią szybę samochodu. I dokładnie tak samo jest z przenoszeniem energetyki z przeszłości do tu i teraz i nacieranie się tymże. Wielu ludzi właśnie żyje przeszłością i naciera się nawet bardzo dobrymi zdarzeniami w swoim życiu, jednakże zapomina o jednej bardzo ważnej rzeczy, że tam nie ma powrotu, no bo prawdopodobnie z jakiegoś niewiadomego mi powodu i tobie prawdopodobnie też, nie ogarnęliśmy jeszcze jako ludzkość, prawdopodobnie mówię, bo wszystko jest możliwe, podróży w czasie. Żeby się przenieść, żeby tam zostać, żeby naprawić, żeby przeprosić, żeby podjąć inną decyzję, żeby doświadczyć raz jeszcze czegoś dobrego. Tego nie ma. Ale za to mamy zdolność pamiętania. Mamy zdolność zapamiętywania nauki, wyciągania wniosków, doświadczeń, wszystkiego tego, czego żeśmy się nauczyli, na przykład umiejętności, na przykład doświadczeń, które mieliśmy przez albo dzięki innym ludziom. I to tych dobrych, i tych złych. I ruszenie w proces, jakim jest budowanie przyszłości z doświadczeniami z przeszłości, jest naprawdę petarda. Ale nie w sensie takim, że ty będziesz jeden do jeden stosował, stosowała odniesienia do przeszłości, budując swoją przyszłość, bo to nie ma sensu. O czym mówię? Na algorytmach sukcesu w Wieliczce podeszła do mnie jedna z uczestniczek i powiedziała: słuchaj, mam wielką obawę przed otworzeniem firmy. Mam pomysł, mam biznesplan, mam wszystko. Naprawdę, chcę to robić. Jestem przekonana do tego, ale w momencie, kiedy zaczynam to robić, czyli zbieram się do wysłania wniosku, do rejestracji, do umieszczenia facebookowych reklam, do powiedzenia światu, że ja oto to robię, odpala przekonanie, doświadczenie, flashback z przeszłości, kiedy to z mężem mieliśmy firmę w roku 95 i ona w 97 roku upadła. I długi, konsekwencje tego upadku spłacaliśmy do 2005 roku. I ja tak mówię, słuchaj, ale nie każdy proces w ludzkim życiu jest powtarzalny jeden do jeden, tak? Bo są inne okoliczności, inne doświadczenia. Ty jesteś starsza, zmieniły się realia, zmieniła się polityka, zmienił się system reklamowania, komunikacji przede wszystkim. Nie będzie tak samo. Nie będzie tak samo. Jak się zakończy twoja firma, czy też wyeksploduje jak, nie wiem, supernowa, czy też upadnie, ja tego nie wiem. Ale nie można odnosić jeden do jeden tego, co kiedyś było, do tego, co będzie za chwilę. Przede wszystkim my sami jako ludzie programujemy pewne zdarzenia. No bo jeżeli owej uczestniczce algorytmów sukcesu upadła firma, to jeżeli ona będzie dawała całą swoją uwagę, że owa firma może upaść, nawet po założeniu nowej, no to podświadomość znajdzie prędzej czy później rozwiązanie na to, żeby się tak stało. I tak się dzieje zawsze. Więc reasumując ten przydługi wywód, jeżeli żyjesz tu i teraz, jeżeli jesteś, jeżeli doświadczasz, jeżeli z biegiem okoliczności twojego życia, zaangażowania, procesom i wszystkiemu temu, co się dzieje na niebieskiej kulce, udało ci się dotrzeć do dziś, nie wiem, kiedy tego słuchasz, to zdaj sobie sprawę, że to dziś, które jest teraz i kiedy słuchasz, jutro będzie przeszłością. Jedyne, co możesz zrobić dziś, to zadbać o to, żeby dzień, który nadejdzie, jak wstanie nowy, był lepszy od tego, który jest teraz. Żeby mając całe doświadczenie, przekonania, żeby mieć całą wiedzę, która została nabyta dziś, wczoraj, przedwczoraj, 2 tygodnie temu, 5 tygodni temu, wykorzystać ku temu, żeby wszystko to, co nastąpi od za chwilę, będzie dobre dla ciebie, będzie budowało twoją stabilną, dobrą przyszłość. Wiesz, tkwienie w przeszłości i dawanie swojej uwagi temu, co było, tak jak ci powiedziałem, nie ma sensu. I raz jeszcze powtórzę, nie chodzi o to, żeby nie dawać uwagi naszym bliskim, którzy odeszli, naszym przyjaciołom, którzy z jakiegoś tam powodu zeszli z niebieskiej kulki, czy jakimś okolicznościom, które miały miejsce i były piękne w naszym życiu. Chodzi o to, żeby zdawać sobie sprawę, że to było, bo my jako ludzie nie jesteśmy w stanie zapomnieć. My jesteśmy w stanie schować głęboko gdzieś przekonania, jesteśmy w stanie schować głęboko traumy, schować głęboko jakieś myśli, wspomnienia. Jesteśmy to w stanie zrobić, zapomnieć. Bardzo rzadko. Naprawdę bardzo rzadko. A raczej śmiem twierdzić, że nigdy, bo odpowiedni trigger, odpowiednia sekwencja czegoś, co nastąpi, jest w stanie uruchomić wspomnienie naprawdę z bardzo głębokich, ale to głębokich zakamarków naszego umysłu. Także zdawaj sobie sprawę, że wiedza, doświadczenie i odczucia to jedno, ale nie bądź tam zawsze, bo to jest tak, jak już wiesz, jazda autem, kiedy patrzysz się we wsteczne lusterko. Ale jak zdasz sobie sprawę, że masz jakiś zasób doświadczeń, wiedzy, przekonań i wszystkiego tego, co możesz wykorzystać, i jak sobie odpowiesz na pytanie, że jesteś tu i teraz z jakiegoś tam powodu i możesz wpłynąć na to, co będzie jutro, pojutrze, za tydzień, za 2 tygodnie, za miesiąc, za 3, to zmienia się absolutnie wszystko. To zmienia się absolutnie wszystko. Ale jak będziesz przenosiła te wszystkie wspomnienia, słabe szczególnie, do tutaj i teraz, no to one będą się stawały częścią twojej rzeczywistości tutaj. I nie w sensie fizycznym, tylko w sensie energetycznym. Będą cały czas rozpacze, żale, niedomówienia, chęci zmiany i te wszystkie inne rzeczy, które zostały wykonane i nie poszły zgodnie z oczekiwaniami, skończyły się z jakiegoś powodu albo nie przeszły tak, jak ty chciałaś, albo chciałeś, żeby przeszły, albo wręcz wyrządziły ci jakąś krzywdę. Nie ma to najmniejszego sensu. Czasu nie cofniesz. Wyobraź sobie za każdym razem, ja to powtarzam studentom, powtarzam na NLP, Jakbyś wsiadła albo wsiadał do samochodu i zamiast przed siebie wprost, żeby jechać, żeby dojechać do punktu B, jakbyś nie patrzyła przez szybę, tylko patrzył w tylne lusterko. Zawsze sobie odpowiadaj na pytanie, jak się to może skończyć. Jakie może mieć konsekwencje patrzenie do tyłu cały czas, obracanie się wstecz, patrzenie za swoje plecy. Nie ma to najmniejszego sensu. Zobacz, jak tak się zastanowisz, to to, co było jutro, jest przeszłością. Chciałabyś, chciałbyś tam wrócić? No być może z kilku powodów na pewno, bo może było jakieś fajne doświadczenie. Ale zabierz te doświadczenie na dziś, na tu i teraz, doświadczenie, te dobre odczucie i idź dalej do przodu. Buduj to, co może stwarzać twoją przyszłość, bo przeszłość już jest dawno za tobą. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co, jak ja się jaram. Dzięki za wszystkie kawy. Naprawdę dzięki i przez kawy udało mi się kupić licencję do pewnych nagrań. A to już niedługo się dowiecie. Myślę, że koło marca już będzie naprawdę dosyć ciekawie i dosyć grubo na kanale Mediteusz i na wiedzamediteusz.pl, bo przygotowuję zaraz po mudrach, jak się mudry ukażą, jak się ukaże ilustrowany mudrarz współczesny. Przygotowujemy coś, co naprawdę będzie fajną zabawą dla podświadomości, dla świadomego umysłu, dla relaksacji, odprężenia i dla szybkiego wprowadzenia pewnych zmian w życie, ale to o tym i to dzięki kawowiczom, naprawdę. Ja się zastanawiam, co zrobić, żeby kawowicze mieli jakieś tam swoje cegiełki, ale już chyba wymyśliłem, ale to też wam powiem. Dziewczynki, chłopcy, słuchacze i słuchawki, wszystkiego dobrego wam życzę na wtorek, na 21 stycznia roku 2025. Słyszymy się oczywiście w tabletkach zmian o godzinie 21. I jest pytanie, kiedy powraca lepsza połowa tygodnia. Moi drodzy, lepsza połowa tygodnia powraca dokładnie od tej środy za tydzień. Już jest wszystko ustawione, przygotowane i będziemy znów o 19:30 spotykali się w lepszej połowie tygodnia. Tymczasem zasyłam ukłony do samej ziemi, co złego to nie ja. Dobrego wtorku, dziewczynki i chłopcy. Na razie. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.